Cześć, witam Was na moim kanale, jestem Arisu i jakiś czas temu obejrzałam film Tokyo Ghoul i stwierdziłam, hej, to jest dobry pomysł, żeby nagrać o tym film. Tak więc właśnie dzisiaj przychodzę do Was z tym filmem, gdzie będę recenzować film Tokyo Ghoul, tak więc zaczynamy. W tym filmie pojawi się właśnie recenzja filmu Tokyo Ghoul z dwa tysiące siedemnastego roku. E, ogólnie są dwie części tego. Pierwsza część nazywa się Tokyo Ghoul, druga Tokyo Ghoul S i no niestety nie mogłam obejrzeć drugiej części ze względu na to, że kompletnie nie ma nigdzie z napisami. Znalazłam z jakimiś napisami, ale one nie są ani po angielsku, ani po polsku, ani nawet po japońsku, więc nawet nie wiem, co to jest za język. Jakby był po angielsku, to jako tako bym to obejrzała i może bym coś zrozumiała. E, aczkolwiek no, no, no nie mogę obejrzeć drugiego filmu, więc niestety będę tylko opisywać tą pierwszą część. Na wstępie muszę też powiedzieć, że film naprawdę mega mnie zaskoczył. Pozytywnie. Naprawdę nie spodziewałam się, że ten film będzie aż tak dobry. Tak, nie przesłyszeliście się. E, ja tu oczywiście sobie powypisałam dokładnie z jakieś dziesięć rzeczy, do których się przyczepiłam. I nie wszędzie są tutaj takie przyczepione rzeczy, niektóre są rzeczy na plus. I zacznę od pierwszego, to to, że aktor grającego Kanekiego, czyli naszego głównego bohatera, jest dokładnie tym samym aktorem, który grał Lighta Yagami w serialu. I ogólnie film już nagrałam i teraz nie wiem, który film będzie pierwszy, czy właśnie ten, czy z Death Note'em, z serialem, więc zobaczycie, ale troszeczkę dziwnie jest oglądać tego samego aktora. Moim zdaniem dużo lepiej ten aktor sprawdził się w roli Lighta, bardziej do niego pasował. Natomiast do Kanekiego dałabym kompletnie kogoś innego, tak z innymi rysami twarzy i ogólnie troszeczkę innego aktora. Aczkolwiek nie był zły aktor, ma jakieś pojęcie, dobrze gra, więc lepszy taki niż byle jaki. Co jest bardzo fajne na plus, to Kaneki ma ciemne włosy i w mandze on ogólnie ma czarne. Z czasem później ma te białe, ale wiadomo, na początku ma czarne. E, tak jak właśnie mówiłam, Kaneki włosy, fajne właśnie było to, że aktor grającego Lighta wtedy miał takie typowo brązowe włosy, takie jak miał Light. Tutaj fajnie, że ma on troszeczkę ciemne. Nie wiem, czy to jest farba, czy to jest po prostu jakiś nałożony efekt, czy co, e, ale naprawdę faj-, fajnie to wygląda, że dbają o szczegóły. I dalej, jeżeli chodzi o włosy, to niestety nie każda postać ma dobrze dobrane te włosy. E, Rize i Touka miały inne włosy, tak samo jak Hinami i Yomo, e, więc no tak troszeczkę, no mogli się bardziej postarać, mogli dać im te peruki, e, byłoby po prostu lepiej i ciekawiej. Aczkolwiek to są tylko włosy, nie ma to aż takiego wielkiego znaczenia. Na pierwszy rzut oka mogliśmy zobaczyć główne cechy bohatera i mogliśmy po prostu wiedzieć, że tak, to jest Touka, tak, to jest Hinami. E, więc tak, te włosy Troszeczkę się różniły, ale nie miało to większego znaczenia. Jest to po prostu tylko i wyłącznie wygląd postaci. Co również było fajne na plus, to ogólnie gra aktorska i ogólnie Kaneki, że na samym początku on jest taki fajnie nieśmiały i fajnie, że akurat to tutaj pokazali. Co również jest na wielki plus, to bardzo fajnie dobrane stroje i naprawdę widać takie realne odzwierciedlenie tych stroi, które były w anime, mandze, jak i tutaj właśnie w tym filmie. Naprawdę Kaneki miał tą taką charakterystyczną swoją taką bluzę w kolorze takim zielonym i bardzo fajnie, że również w filmie było to ukazane i ja to po prostu od razu dostrzegłam. Osoba, która oglądała dwa razy anime i również przeczytała mangę, a raczej kończy czytanie tej mangi, więc to naprawdę widać e, taką jakby dbałość o szczegóły. Również co mega mi się rzuciło w oczy, to naprawdę świetnie wykreowany Mado. Chociaż jest jeden mały minus, to to, że był on troszeczkę za młody, patrząc po tym, że miał córkę, miał żonę e, i ogólnie był już tym inspektorem dosyć długi, długi czas, e, to mam wrażenie, że w filmie był on troszeczkę młodszy e, niż w anime, mandze. Aczkolwiek i tak dosyć fajnie był on zrobiony, to charakterystycznie jego większe oko, drugie mniejsze. W filmie to też bardzo fajnie zrobili, po prostu jedno oko nie otwierał do końca, tak jakby miał lekko je opuchnięte, więc naprawdę świetnie został on wykreowany i on naprawdę jako postać mega mi się podobał. Właśnie w tym filmie, tak jak on jest zrobiony całokształtowo, takim całokształtem, świetnie wykreowany, zarąbiście. W filmie pojawiły się sceny, które są w mandze, a nie ma ich w anime. To jest taki duży plus, że to jest mega fajne, że reżyser nie patrzy już na gotowca, czyli na anime, a raczej zasięgnął do mangi. Z tego co kojarzę, właśnie tak było, chociaż moim zdaniem e, manga, w sensie anime jest naprawdę mega dobrze odzwierciedlone e, na podstawie mangi. E, ogólnie pewne momenty zostały zmienione, aczkolwiek nie wpływa to na fabułę. Niektóre miejsca zostały zmienione albo pominięte, czyli przykładowo jeżeli Kaneki i Nishi, Nishiki, Nish, Nishio jakoś tak, e, oni się tam w tej dzielnicy bili razem z Hide, to tak naprawdę w filmie to było ukazane, że oni się biją tam u niego w tej jego pracowni, więc ogólnie miejsce zmienione, ale nadal ma, jest zachowany sens. E, jak i również niektóre miejsca, które, albo niektóre rzeczy, po prostu momenty, których nie było ani w anime, ani w mandze, są po prostu przeniesione gdzie indziej, inaczej ukazane, aczkolwiek nadal prowadzi to do tego samego wydarzenia i nie wpływa to jakoś mega negatywnie, czy nawet pozytywnie na fabułę. Po prostu jest to takie neutralne, zmienione pewne wydarzenie, pewna rzecz, ale nadal ma to sens. I również wiem, że były takie niektóre momenty, które pokazywały, z innej strony był przedstawiony problem, przykładowo to, jak Mado razem z, jak on się nazywał? Ten jego, ten, ten co za nim latał. Ten, ten co się, w, ten z tą Akirą, co ich tak szypowałam, ale nie wiem, czy to wyszło.
Kurczę, jaką miał? K, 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 a, Amon, o, a Amon. Tak jak Amon i Mado szukali Hinami, to było troszeczkę inaczej przedstawione, jak oni doszli do tego, kim tak naprawdę jest Hinami, gdzie się ona ukrywa. Bardzo fajnie, że pokazali coś innego w inny sposób to przedstawili i naprawdę jest to fajne, kiedy ogląda się troszeczkę inaczej, gdy coś jest inaczej przedstawione. Co również fajne jest, to jest taka zgodność w tym filmie właśnie do anime i mangi. Przykładowo tutaj sobie zapisałam, że właśnie walka Mado i Amonem, która rozgrywa się w kanałach, gdzie Kaneki walczy sobie z Amonem, a Touka walczy z Mado i oczywiście Mado umiera. I również też fajny motyw jest to, gdzie Touka dostrzega, że on tak naprawdę ma obrączkę, że on tak naprawdę miał rodzinę i to tak właśnie wpływa na, właśnie na naszą Toukę. Więc bardzo fajne jest to, że, że te rzeczy są naprawdę takie same praktycznie, że wzięli na żywca to, co było w anime lub w mandze i przełożyli to na filmową część. I ogólnie na tym się kończy film. Kończy się właśnie na tej walce Mado z Amonem i Touką i Kanekim. Ogólnie cały film trwał dwie godziny, więc oni do tego momentu zrobili film. Ciekawe, co jest w drugiej części. Mi się wydaje, że raczej cała, cały ten film bardziej skupia się na pierwszej części, ogólnie całe te dwa filmy, bo naprawdę nie, nie, nie zmieścili w dwóch godzinach całej mangi, czy tam całego anime, tylko to sobie podzielili. I dzięki temu zachowali tak jakby spójność całego filmu, jak i również charakterystyczne cechy i nie śpieszyli się. Było wszystko zachowane dokładnie tak, jak było, kropka w kropkę, dokładnie tak samo, niektóre rzeczy pominięte, ale w głównej mierze naprawdę to samo, gdzie niektóre rzeczy mogli po prostu sobie wyrzucić i wziąć tylko te najbardziej charakterystyczne, przykładowo całego Tokyo Ghoula zmieścić w filmie. Mi się to mega podoba, że naprawdę podeszli z tym sensem. I bardzo fajnie, że stwierdzili, że nie zrobimy całego Tokyo Ghoula w jednym filmie, ale to sobie podzielimy. Naprawdę jestem ciekawa, co byłoby w drugim, czy byłoby więcej różnic, czy byłoby nadal to bardzo fajnie, spójnie zachowane. Jestem ogólnie tego ciekawa i ogólnie napisałam sobie również takie podsumowanie. To przede wszystkim to, że postacie są naprawdę bardzo fajnie scharakteryzowane i wystylizowane i od razu na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć, ej, to jest Touka, to jest Rize, a to jest Hinami. Od razu to widać. Jest naprawdę jeden wielki plus. Druga rzecz to przede wszystkim to, że film zgadza się z anime jak i mangą. Ogólnie bardzo fajny klimat, jak się ogląda, czuje się właśnie ten taki charakterystyczny klimacik horroru. I naprawdę fajne odzwierciedlenie właśnie tych miejsc. Są naprawdę bardzo fajnie dobrani aktorzy, pasują do ogólnie odgrywanych przez ich role i naprawdę dosyć fajnie zagrali swoją rolę ci aktorzy, udało im się. Film oglądał się bardzo przyjemnie, ja się nie nudziłam, były bardzo fajne i ciekawe walki i ogólnie szczerze film jest naprawdę dobry. I nie mam tutaj praktycznie do niczego się przyczepić. Fakt, jakbym chciała, to bym mogła powiedzieć, że tak naprawdę w tej kwestii Kaneki powiedział tak, tak i tak, a nie tak, tak i tak, że Hide jak podawał mu rękę, to podał mu tą, a nie tą, że to powinno być takie, a nie takie. No takie pierdoły, do takich pierdół ja się ogólnie nie przyczepiam. Całościowo film naprawdę ma sens i wygląda dobrze. <clears throat> Więc ogólnie jak kiedyś zobaczycie ten film, to naprawdę możecie sobie obejrzeć. Nie uważam tego filmu za jakiegoś cudownego, najwspanialszego filmu, który jest na świecie. Nie, jeżeli po prostu lubisz Tokyo Ghoula i nie chcesz znowu e, czytać mangi czy oglądać anime, to możesz sobie obejrzeć ten film. Troszeczkę inna alternatywa tej samej historii, troszeczkę inaczej przedstawione e, i naprawdę spoko to się oglądało. Fajnie wyglądało również to Kagune ich, które się tak fajnie rusza, tak troszeczkę inaczej, bardziej realistycznie zostało pokazane. Bo wiadomo, oglądając anime czy czytając mangi, to nie dostrzeżemy mm, ogólnie tego Kagune tak jakimś mega ciekawym. E, aczkolwiek właśnie tutaj fajnie było to przedstawione. Oczywiście Kagune było robione w C G I, to akurat wiadomo, inaczej by tego nie zrobili, ale naprawdę ciekawie to się oglądało e, i ogólnie polecam ten film. To się polecam. Jeżeli chcesz, lubisz Tokyo Ghoula, to sobie obejrz, bo był dosyć ciekawy. Tak więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!